Cześć, dzień dobry. Wakacje, czas letni, a to oznacza, że trzeba mieć na uwadze, jakie balsamy do ciała dobrze jest ze sobą zabrać, czy na urlop, czy po prostu mieć je w swojej łazience, bo po opalaniu są one takim ratunkiem SOS. Więc dzisiaj przychodzę do Was z takim krótkim, szybkim przeglądem balsamów o naturalnym składzie, o dobrej wchłanialności, które świetnie sprawdzą się właśnie w takich sytuacjach SOS. Bo wiecie co, mam taką refleksję, o ile ten nasz rynek kosmetyczny pod względem filtrów SPF, on się naprawdę fajnie rozwija. Mamy coraz więcej naturalnych propozycji o coraz lżejszej formule. Ta technologia tutaj wchodzi nam do pielęgnacji naturalnej, ale te balsamy takie, wiecie, po opalaniu są traktowane przez producentów kosmetyków naturalnych, no po macoszemu. Jak mamy serię jakichś kosmetyków, zwłaszcza do twarzy, filtry SPF, no dobra, do ciała też się coś tam trafi, tak propozycja After Sun? No mało tego jest, co mnie wybitnie dziwi, no bo przecież wśród kosmetyków naturalnych czy obecność pantenolu, czy aloesu, czy nawilżającej klasycznej gliceryny, no to jest coś, co producenci kosmetyków naturalnych posiadają, więc mogliby tworzyć też takie dodatkowo balsamy typowo po opalaniu, które zabieramy ze sobą, nie wiem, na urlop, no ale nie ma tego. Więc ja dzisiaj przychodzę z naturalnymi balsamami, z przeglądem takich naturalnych balsamów, które uważam, że jako opcja taka po opalaniu SOS naprawdę fajnie się sprawdzi. I zaczniemy sobie od czegoś, czego jeszcze u mnie na kanale nie widziałyście, a jest absolutną perełką i bardzo chcę Wam o tym powiedzieć. Jest to balsam do ciała marki Siostry z Natury. Jest to mała polska, nowa marka kosmetyczna i to jest wersja mango. I laski, jak to pachnie, bo zawiera w sobie masło mango i masło mango właśnie fantastycznie wpływa na skórę, tak uelastyczniająco, zmiękczająco. Jednocześnie masło mango jest całkiem lekkim masłem i dobrze wchłanialnym, jak na masło. Dodatkowo mamy tutaj olej kokosowy oraz olej z winogron. Olej z winogron super pod kątem wymiatania wolnych rodników, dlatego żeby też po kąpielach słonecznych troszkę zadziałać antyoksydacyjnie, ale też olej z winogron jest całkiem lekkim olejem, więc ta dobra wchłanialność. A jeżeli chodzi o olej kokosowy, jest całkowicie czymś innym. Olej kokosowy jest wyróżniający pod względem ilości kwasów tłuszczowych, zwłaszcza tych nasyconych, więc on świetnie uzupełnia te mieszanki takie olejowo-masłowe o całkiem inne kwasy tłuszczowe, więc tak kompleksowo, żeby zadbać o ochronę skóry. Ale mówię Wam tutaj o maśle mango, oleju kokosowym, oleju winogronowym. Widzicie, że to jest szkło, pewnie się obawiacie, o nie, pewnie tłuste, nie, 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 laski, nie, ja Wam zaraz pokażę ta konsystencja. To jest klasyczna, balsamowa, lekka formuła. A jak to pachnie, lasencje? To pachnie mango. Nawet nie tyle mango, tu jakby Albo takie soczyste mango, albo nawet oprócz tego mango jakby tutaj było, czekajcie, taki jeden owoc, Boże, melon. No nie wiem, ciężko jest mi to powiedzieć, ale to pachnie jak wakacje, to naprawdę pachnie jak wakacje, to pachnie jak szczęście, to pachnie jak tropikalna plaża. Słuchajcie, no wchłanialne, całkowicie klasyczny balsam, emulsyjna formuła. Ale no ja się nie mogę nawdychać tego kosmetyku, bo pachnie absolutnie przepięknie. Tak naturalnie, tak autentycznie, że to jest coś niesamowitego, bo samo w sobie masło mango, ono nie pachnie, natomiast tutaj jest dodatek kompozycji zapachowej i można się obawiać, że no jakiś będzie taki chemiur, chemiczny zapach. Nie, absolutnie. Ten zapach jest tak fantastyczny, że ja się od mojego chłopa nie mogę odpędzić, jak tylko się nim posmaruję. I nawet żadnych perfum nie muszę do tego stosować, bo to naprawdę bardzo przyjemnie pachnie. Jest to zapach taki troszkę bardziej przy ciele, ale no mówię Wam, tak idealnie komponuje się na ten aktualny czas, że jest to propozycja, która nie tylko zadba kompleksowo o Waszą skórę, ale jeszcze dodatkowo będzie naprawdę idealnie wakacyjnie pachnąć, żeby Was wprowadzić w ten wakacyjny klimat. No super. I to, na co jeszcze chciałabym Wam zwrócić uwagę, że właśnie tutaj w tym balsamie jest zastosowany taki wyjątkowy emulgator. Emulgator ten to jest jedyny emulgator, który poza właściwościami po prostu trzymającymi tą formułę taka, jaka powinna być, nie rozwarstwiającą się, co jest no, klasyczne i typowe dla emulgatorów, to on ma właściwości jeszcze dodatkowo takie kondycjonujące skórę, zmiękczające i nawilżające. Nazwa handlowa tego emulgatora to jest Oliwem. Natomiast patrząc w skład widzę tutaj ten układ tych kompozycji emulgujących i to jest absolutnie wyjątkowe i szczególne, bo nie każdy producent stawia na tego typu jakość emulgatorów. One nie są najtańsze dla producenta, natomiast jeżeli chodzi o takie, wiecie, kompleksowe wsparcie skóry, że każdy składnik ma nam działać aktywnie i nawet, że możemy poprzez emulgator zadziałać zmiękczająco i nawilżająco, no to chapeau bas. No i możecie sobie teraz pomyśleć, o matko, to taki emulgator, to pewnie coś jest chemicznego, to jak to na kosmetologia naturalnie takie coś polecasz? No nie, ten emulgator jest pozyskiwany z oliwy, z oliwek. I to jest coś absolutnie wyróżniającego, że w technologii produkcji kosmetyków i szeroko rozumianej kosmetologii, chemii kosmetycznej mamy takie rozwiązania. I słuchajcie, na polskim rynku, w małej polskiej firmie, że możemy stosować tego typu innowacyjne rozwiązania. Słuchajcie, naprawdę polski rynek jest absolutnie wyróżniający pod względem oferty kosmetyków, więc siostry z natury totalnie chcę Wam polecić. Ja już poza tym masłem, tym balsamem od razu Wam powiem, że testuję też pomadkę do ust, taki balsam do ust, cytrynka. Też na lato genialny i on jest oparty o wosk pszczeli, więc tak nawilża, przez to, że ma ten dodatek takiego zapachu cytrynkowego. Nie jest to jakieś dziwne, tylko na lato takie orzeźwiające, odświeżające, takie, nie wiem, mi się to trochę kojarzy, jak są takie babki cytrynowe na Wielkanoc. Że niby mamy tą słodką babkę, ale tak troszeczkę tej cytrynki, ale w taki bardzo pozytywny sposób, nie jakiś chemiczny, no i na permanentnie suchych ustach Ta pomadka też robi robotę, ale dzisiaj balsam Siostry z Natury, balsam zwłaszcza w wersji mango, totalne polecanko. Pokazałam Wam bardziej niszową propozycję, to teraz przejdźmy do czegoś, co jest łatwo osiągalne nawet w każdym Rossmannie. Zresztą wszystkie produkty, które dzisiaj Wam pokazuję, linki do nich znajdziecie w opisie pod tym materiałem, więc nie musicie się spinać, wpisywać coś w Google, po prostu na spokojnie obejrzyjcie sobie materiał, a linki potem sobie znajdziecie w opisie pod tym filmem. Propozycja Bibio Cosmetics jest to balsam izotoniczny, ale w wersji regenerującej. Słuchajcie, balsamy te izotoniczne od Bibio, ten i wersja nawilżająca testowałam, rewelacyjne pod kątem lekkości, wchłanialności, ale ten właśnie, żebyście się nie dały zwieść, bo może ta nazwa regeneracja, pomyślicie, ojej, to może będzie tłuste, to może nie, nie, a właśnie absolutnie nie, jestem zachwycona jego lekkością i szybką wchłanialnością. To jest dla mnie balsam, który jeżeli chcę na szybko się nawilżyć, na szybko zastosować jakiś balsam, to jest świetna opcja. On zawiera w sobie bardzo dużo składników aktywnych, m.in. alantoinę, m.in. pantenol, mamy tutaj masło shea, mamy tutaj ekstrakty roślinne, mamy tutaj nawet taki związek kokokaprylan. To jest surowiec, który nam działa, taki emolient, który jest analogiem silikonu, więc taka gładkość skóry po zastosowaniu i słuchajcie, całkowicie biodegradowalna formuła w tym wszystkim, KN approved, całkowicie, więc no chapeau bas i zdecydowanie warto jest go wyróżnić. Zapach świeży, lekko cytrusowy. Od razu też pokażę Wam konsystencję, że jest to rzeczywiście produkt taki lekki i dobrze wchłanialny, nic tłustego, nic treściwego, więc te z Was, które lubią szybko wchłanialne formuły, na przykład nie tylko na dzień, ale też na wieczór, albo właśnie tak po urlopie na szybko, no nie, że spieszycie się na obiad, kolację, coś tam na szybko się posmarować, no to właśnie to jest fantastyczna opcja. No to teraz coś bardziej niszowego, a potem znowu przejdziemy do czegoś łatwo dostępnego. Sorelle Soft Body to jest balsam do ciała, który jest oparty o olej ze słodkich migdałów. Dodatkowo ma w sobie witaminę E, pantenol i triglicerydy kwasu kaprynowego, kapronowego. Te triglicerydy, ja wiem, to brzmi tak dziwnie, natomiast to również jest surowiec naturalnie pozyskiwany i dodatkowo on naturalnie występuje w naszej barierze hydrolipidowej. To są związki właśnie takie emolientowe, które między innymi występują w barierze hydrolipidowej i one hamują utratę wody z naskórka, one sprawiają, że ta nasza skóra jest taka chroniona. Na temat w ogóle tego, co dokładnie znajduje się w barierze hydrolipidowej, jakie związki macie u mnie na kanale osobny film, więc też zachęcam, żeby się z tym zapoznać. Natomiast dostarczanie wraz z kosmetykiem substancji tak wspierających i tak naturalnych dla naszej skóry, wspierających dla bariery hydrolipidowej, no jest mega cenne, więc jeżeli jesteście alergikami, osobami o bardzo wrażliwych skórach, to szczególnie chcę Wam Sorelle polecić. Też osoby o skórach suchych, być może nawet atopowych, ponieważ balsam ten nie zawiera dodatku kompozycji zapachowych. On ma dodatek olejku waniliowego.
Bardzo delikatny, lekko wyczuwalny, nienachalny, nieprzesłodzony, nie będzie Was boleć głowa, bo to nie jest nic nachalnego. Natomiast żeby rzeczywiście ten balsam nie był taki całkowicie sauté, żeby tak nie pachniał tymi surowcami naturalnymi, tylko żeby coś tam w nim było takiego bardziej przyjaznego dla naszego nosa, to właśnie tutaj olejek waniliowy. I olejek ten ma również właściwości pielęgnacyjne, przeciwstarzeniowe, antyoksydacyjne. Pokażę Wam oczywiście konsystencję, żebyście widziały, że również jest to produkt lekki i dobrze wchłanialny. I właśnie przez to, że nie ma tej kompozycji sztucznej, syntetycznej, zapachowej, to sądzę, że to może być bardzo dobra opcja, zwłaszcza dla tych z Was, które szukają produktów nieperfumowanych. Ha, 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 ha! Co ja tutaj mam? Słuchajcie, najlepszy ever balsam rozświetlający. I teraz słuchajcie, on jest teraz w Rossmannie na wyprzedaży. Znaczy, przynajmniej jeszcze niedawno był, nie wiem jak teraz, więc sprawdzajcie w Rossmannie, sprawdzajcie stacjonarnie, bo widziałam, że miał metkę cena na do widzenia. Jak może Rossmann wyjść z tak genialnego kosmetyku? Nie wiem, ale Wy musicie w takim razie go sobie przetestować, bo to jest balsam najlepszy ever. Jeżeli chcecie mieć kosmetyk rozświetlający, taki typowo wakacyjny. Mocne rozświetlenie, mocne roziskrzenie, nie tylko w świetle słonecznym, ale również w świetle sztucznym. Spacer po molo w nadmorskiej miejscowości, wieczorową porą, jeszcze gdzieś, wiecie, jakaś wakacyjna destynacja, nie na przykład Władysławowo, chociaż oczywiście polskie morze jest fantastyczne, ale po prostu te uderzenia ciepłego, wieczornego wiatru gdzieś, nie wiem, w Chorwacji, w Grecji, w Turcji, we Włoszech, czujecie to na skórze. Ja siedzę w tym momencie w studiu, ale ja czuję ten powiew. Do tego piękna sukienka elegancka i ramiona wysmarowane tym balsamem, laski. Nic więcej nie trzeba. On jest genialny pod tym względem. I dla mnie to jest naprawdę też produkt, który uwielbiam ze sobą zabierać na urlop, bo on ma też fantastyczne właściwości nawilżające. Dlatego ja nie rozumiem, dlaczego on się w Rossmannie nie sprzedaje. Jak? Dlaczego? Jak to? Jak to? Jakim cudem? No pewnie dlatego, że jest to produkt taki typowo sezonowy. No te rozświetlenie, no na co dzień to też tak nie chodzę, ale na urlop mogę sobie wtedy pozwolić na odrobinę szaleństwa i się wysmarować takim balsamem. Słuchajcie, lekka formuła, dobra wchłanialność, mi się trochę on bieli, bo przepraszam, no przed chwilą nałożyłam też inny kosmetyk, mogłam wytrzeć rękę. Więc jego właściwości nawilżające są absolutnie zachwycające, jak na tak lekką formułę i jeszcze z tymi drobinkami. No bo czasem producenci sobie sami strzelają w kolano, że robią produkt, który ma być rozświetlający i zapominając o tych właściwościach pielęgnacyjnych, a tu właśnie mamy idealne połączenie pomiędzy tą lekkością, naprawdę dobrym nawilżeniem, nawet po opalaniu i jednocześnie podkreślenie opalenizny poprzez te drobinki. Mam nadzieję, że Wy to widzicie w tym sztucznym świetle, Jak te drobinki iskrzą. No nie jest to jakieś takie nie wiadomo jak wielkie, nie jest to nic jarmarcznego. W moim uznaniu to jest bardzo elegancki efekt, ale jednocześnie całkiem mocny. On jest zachowawczy, że nie wyglądam jak takie Karyny ze wsi, które się posypały po prostu brokatem od góry do dołu, ale no naprawdę to jest bardzo taki roziskrzony i elegancki efekt, dlatego ja bardzo szczerze chcę Wam ten produkt rekomendować, bo uważam, że jest absolutnie wyjątkowy. Nie dość, że zawsze w bardzo przystępnej cenie, bo nie kosztuje więcej jak 30 zł, a jeszcze jeżeli teraz w Rossmann mamy na niego bardzo atrakcyjną cenę, no to słuchajcie dziewczyny, lato bez tego kosmetyku nie istnieje. A jeżeli chciałybyście balsam, który świetnie sprawdzi się zarówno po kąpielach słonecznych, ale też który będzie dodatkowo działał na skórę ujędrniająco, antycelulitowo, Juana. Niszowy produkt, nie znajdziecie go w Rossmannie, ale dla mnie to jest po prostu coś, co polecam Wam już go chyba od 2 sezonów z ręką na sercu. To, jak ten preparat pomógł mi uporać się z galaretą na udach, to ja sobie teraz nie wyobrażam również lata bez tego kosmetyku. Fantastyczny preparat pod kątem takim zbijającym jakby tą strukturę skóry, żeby właśnie ta galareta tak nie latała w każdą stronę, żeby ta skóra jednak była taka bardziej jędrna, bardziej napięta. Tak działa olej z maku. Nieoczywiste rozwiązanie, bo w takich preparatach bardziej antycelulitowych czy jakichś wyszczuplających znajdziemy ekstrakt z chili, olejek cynamonowy, prawda? To są takie, myślę, najbardziej popularne. A tu mamy coś całkowicie innego i to jest fajne, bo jeżeli do tej pory miałaś wrażenie, że nic Ci nie działa, to może nie trafiłaś po prostu na ten składnik aktywny, który u Ciebie zadziała. Więc warto jest testować coś, czego jeszcze nie było, zwłaszcza że tu jest właśnie oparcie się o coś totalnie innego. Ale skład jest bogaty w składniki nawilżające, więc tutaj również taka pełnia komfortu, wygładzenia, nawilżenia, jedwabistości skóry, bo markę Juana tworzy pani z 20-letnim doświadczeniem jako technolog. Więc to nie jest tak, że ktoś sobie siadł i miesza na przypale jakieś produkty, surowce kosmetyczne i patrzy, co z tego wyjdzie, tylko pani, która ma 20 lat doświadczenia pracy jako technolog, stworzyła własną markę. Zresztą wywiad z panią Janiną Rachubik macie u mnie na kanale, więc polecam sobie zapoznać się, jeżeli chciałybyście poznać bliżej, prawda, panią Janinę, markę Juana, no to szczerze zachęcam do nadrobienia. Więc to były balsamy, o których chciałam Wam powiedzieć, ale nie mogłabym również nie wspomnieć o produkcie, który miał premierę w tym roku i to jest akurat olejek, ale chcę Wam o nim przypomnieć, bo dostaję wiadomości, że no olejki wyszczuplające nie działają. Słuchajcie, może kiedyś tak było, może kiedyś rzeczywiście, bo technologia kosmetyków cały czas się rozwija. Więc tutaj to nie jest po prostu mieszanka olejów. Tu jest składnik aktywny Lipout, który został przez producenta przebadany pod kątem tego, że rzeczywiście on ma przyczyniać się do tego, że przekształca komórki tłuszczowe tkanki naszej tłuszczowej, te adipocyty, z takich beżowych w brunatne, takie bardziej aktywne, które łatwiej uwalniają ten tłuszcz. Więc to nie jest tak, że ten kosmetyk nam spala tłuszcz, no bez przesady, tylko po prostu pobudzamy komórki, co jak najbardziej kosmetyk od tego jest, niezależnie czy my mówimy o jakichkolwiek składnikach aktywnych, o to chodzi w kosmetykach, że my pobudzamy komórki do jakiegoś działania. W końcu ktoś znalazł mechanizm, który sprawia, że ta komórka tłuszczowa ma szansę łatwiej wypuszczać tłuszczyk z siebie. No a potem cały nasz organizm to już metabolizuje i neutralizuje, prawda? Więc żeby tak wspomóc tą skórę właśnie w tych na przykład opornych miejscach, że wiecie, ćwiczymy, mamy dietę, a i tak są miejsca bardziej oporne na naszym ciele, które nie chcą tego tłuszczyku wypuścić, to żeby zastymulować te miejsca, no nie? Pomóc. Oczywiście to bez diety i ćwiczeń to jasne, żaden kosmetyk nam efektów rewelacyjnych nie da. Natomiast rzeczywiście pod kątem takiego ujędrnienia skóry, pojędrnienia, wyszczuplenia. Tak, dla mnie jest to świetne uzupełnienie na przykład treningów pływackich i ja powiem szczerze, stosuję te kosmetyki sobie uzupełniająco. Juana tam, gdzie jest celulit, a wyszczuplający tam w te miejsca, które mam takie bardziej oporne i tam zastosować sobie. I dla mnie to jest idealne połączenie. Zdarza się też tak, że na przykład sobie stosuję jeden kosmetyk na wieczór, drugi na rano, czasem tak, czasem na odwrót. Te kosmetyki również świetnie uzupełniają się jeden na drugi. Najpierw Juana jako taka emulsyjna formuła, potem na to Natural Secrets z tym lipautem The Body Oil i to po prostu świetnie ze sobą współgra, więc chociaż to nie jest balsam, to chciałabym Wam o nim przypomnieć jako naprawdę must have na obecne lato. I taki to nam dzisiaj przegląd kosmetyczny wyszedł. Jestem ciekawa, jakie są Wasze rekomendacje ulubionych balsamów do ciała, które zabieracie ze sobą na urlop albo szczególnie chętnie wykorzystujecie je latem, bo czego szukacie, zwłaszcza latem. To, czym ja się kierowałam, to przede wszystkim lekkość, dobra wchłanialność, bez tego efektu klejenia i lepienia się podczas upałów, ale właśnie też, żeby ładnie opalenizna później wyglądała, żeby ładnie tak, wiecie, złociście się opalać, a nie w taki sposób czerwony spiec się na raka. Oczywiście tutaj filtry są przede wszystkim istotne, ale dobry balsam po opalaniu również jest mega istotny. Czekam na Wasze polecajki, bo sama jestem ciekawa, co stosujecie i kto wie, może i sama się zapoznam i może i sama się tym zachwycę, dlatego szczerze dawajcie znać, jakie są Wasze letnie hity balsamowe. Jestem ciekawa też, jakich kosmetyków szukacie, dawajcie znać, chętnie nagram tego typu materiały, a teraz już żegnam się z Wami, do zobaczenia, cześć!